Cześć, witam wszystkich. Ja jestem Raf Abramo i zapraszam Was na kolejny odcinek z serii Tavern Manager. No, widzę, że nikt się tutaj Państwem nie zajmuje. Muszę ja, jako właściciel. Dobra, browarek. Zupę weźmy sobie stąd. Proszę bardzo, browarek. Tu. Pilne zamówienie. Dobra, dwa browary i kiełbasa. Proszę bardzo. Zamówienie specjalne. Trzy sery. Raz, dwa i wino. Proszę bardzo. A, myślałem, że same babki, a to przyszedł jakiś staruch. Dobra, kolejne zamówienie. Browarek. Proszę bardzo. Dwie kiełbasy. Proszę bardzo. W domu nie ma, w tawernie jest. Dobra, jakieś specjalne zamówienie będzie. O, dobra, tutaj, kurde, nie tu. Serek, dobra. Przyszła myszka, będzie jadła serek. Zamówienie. No dobra, browarek. Cyk. Proszę bardzo, tylko pani się tutaj nie złoi. Dobra, weźmy to. O, proszę pani, co się pani stało? Mówiłem pani nie pije więcej. I leć se. Dwie zupy. Dobra. Weźmy zupy. Dwie dajmy tu. Resztę wyłóżmy. Dobra. Przynieśmy wodę.
Pyk. Drewno. Możemy sobie porąbać. Nie ma jakiegoś specjalnego zamówienia na czas. Szlachta może poczekać, pospólstwo może poczekać. Dobra, i proszę gotować. Tam idzie browar. Dobra. Proszę, browarek dla pani. Kiełbasa dla pana. O, sprzątnięty stół, dobra. Żebrak przy wejściu. Dobra. Masz i spadaj. Za co za minus piętnaście? Browar i stek. Dobra, stek. Browar. Ty poczekasz. W sumie ty masz wyjść stąd. Bo będziesz żygać. Idzie specjalne zamówienie. Na browar? Nie, na zupkę. Dobra, nie ma problemu. Proszę bardzo. Ogarniemy tutaj jeszcze stolik. A to znowu wody nie ma. Co za ludzie. O. Jedna zupa i jeszcze dwanaście win trzeba podać. Stek i zupa. No i dobra. Styk. Zupka. Proszę bardzo. Ogarnijmy tu. Tu. I wszystko. Kiełbasa i piwo. Dobra, browarek. Kiełbaska. Proszę bardzo. Zamówienie specjalne razy dwa. No co to, nikt nie obsługuje gości? Nalaliśmy sobie cztery wina, cztery sery. Zawsze coś z tego zejdzie. Pyk, wino.
Eee, proszę bardzo. I tutaj panowie dwa wina. Proszę bardzo. Zostały mi trzy sery. No ale dobra, one zejdą. Kiełbasa i stek. Eee, czekajcie, nie tu. Stek i kiełbasa. Już do Państwa idę, proszę bardzo. Browar i stek. Mogłem wziąć tamtego. Jeszcze jeden. Ja to się nalatam, no. Ech, proszę bardzo. A tu browar jeszcze. Proszę bardzo. I zamówienie specjalne. Gdzie u kogo? Co oni tam chcą? Wino. No dobra, niech będzie wino. Proszę bardzo. Tylko weź nie bekaj, co? Ileż można. Gdzie ten brudny stół? Dobra. Pozbierajmy to. Dobra. Zaopiekujmy się tym. Browar? Nie. To nie, dobra. Stolik. Stolik, dobra i... O! Mam wino. Proszę bardzo. Dobra, to dajmy do zmywania. Nie mam steka. Browarek dla pani? Proszę bardzo. E, dobra, dwie zupy, bo oni się nie doczekają. Dwie zupy, kiełbasa i dwa steki weźmy. Dobra, tu proszę bardzo. I tu proszę bardzo. O, a tu dwa wina. Proszę bardzo, i ser. Jeszcze będą bekać. Steki, kiełbasa i browar.
Weźmy i tego. Browar. Kiełbasa. Będę pierwszy. Cyk. Dobra, tutaj będzie jakieś zamówienie specjalne. Dwa wina. Proszę bardzo. Nowe zadanie. Zwiększą reputację. Mamy zwiększoną. Ulepsz tawernę do kolejnego poziomu. No dobra. Nie ma problemu. Browarek, proszę bardzo. Ty, zupa. Proszę bardzo. No dobra, to idziemy. Idziemy zamknąć restaurację. W sumie tawernę. Dobra, ten kto wszedł, to, to, to wszedł. Ten kto nie wszedł, to ma pecha. Zamówienie. Dwa steki. Mamy jednego. O, tutaj ktoś mieszek zostawił. Zaopiekujmy się nim. Pilne zamówienie. Gdzie? Gdzie to pilne zamówienie? Gdzieś tu. Dobra, mamy ser i jeszcze winko. I mamy pustą tacę. Proszę bardzo. Tu i tu sprzątnijmy. Tu. Czekajcie, tutaj ktoś monety zgubił. Tu mieszek ktoś zgubił. Zawsze to się może przydać. No to znowu nie ma. Ech. Dobra. Weźmy tą pijaczkę. Wywalmy na zieloną trawę. Ło, ale poleciała. Dobra. Gości nie ma. Dobra. Szybko zupę. Dobra. I jeszcze weźmy wodę. To jeszcze dopóki tam ogień się tli, to się zupa ugotuje. Bo tak to będziemy musieli kolejne drewno nieść. Proszę bardzo, gotuj. Dobra, tu wodę jeszcze jedną. I niech zmywa.
No, dwanaście tysięcy sto dwadzieścia sześć monet mamy. Więc można powiedzieć, że jesteśmy bogaci. Nakarmy nasze zębuszki. Odkurzacz. Dzwonek odkurzacz. Dobra, wszyscy? Nie ma żadnych prezentów? Nie ma. Dobra, tu nie widzę. Też nie widzę. Też nie widzę. Tu nie widzę. Tutaj widzę mieszek. siedemnaście monet. Piechotą nie chodzi. Aczkolwiek przyszło z dostawą przez boga-, bogacza. Jan nie zbie-, Jan nie zbiednieje, a ja no, wzbogacić się nie wzbogacę jakoś za bardzo. Dobra. Idziemy sobie podnieść tawernę. Poprawa. Na dziesiąty level. Proszę bardzo. Rozbudowa tawerny, nowi klienci, nowe meble, nowe dekoracja, wyjątkowi goście, nowe wydarzenia, zatrudnianie asystentów. Zdalne sterowanie. Aż jestem ciekawy. A wy? Tawerna się chyba poszerzyła. Albo piętro dorosło. Chodźcie, zobaczymy. Pusta miska. A, dobra, koń. O, tawerna się rozwie-, rozbudowała. Welcome! Ja pierdzielę. Co to się dzieje? Stoliki. Stoliki teraz. Kurde, stoliki w wejściu. Ach. Normalnie. A to co to? Pręgierz? Dobra, tutaj nowe zadanie. O, słupek zaczepowy. Chłopscy jeźdźcy mogą teraz cię odwiedzać. Przywiązują konia do tylnych drzwi. Służ jeźdźcowi jego koniowi. No, okej. Jeździec to bardzo głodny, ale zwyczajny klient. A dla konia musisz przynieść wodę ze studni. Okej. Hmm, dobra. E, napełnijmy wodę, w, miskę wodą konia.
Znaczy zamknięte jeszcze. Mieliśmy teraz właśnie okazję podziwiać chłopskiego jeźdźca. Dobra. No dobra, napełnijmy pięć razy. E. Dawaj. No, będzie chłopski koń. O, o ty! Bum, pumpernikiel! Won! Won mnie stąd! Co? Won mnie stąd, jeszcze nie trafiam, no. Won mnie stąd, przybłędo. No. Ech. To jeszcze trzeba napełnić wodą. Ze trzy razy. No. Dobra, myślałem, że się nie da. Kurde, będzie mnie tutaj złodziej okradał. Nie ma. Okradać to ja, a nie mnie. Dobra. E, część zadania jest zrobiona. Może byśmy tak... Czekajcie, sprawdzimy, czy wszyscy mają żarcie z wróżek. Ty masz wodę. Tutaj się gotuje. Tutaj steki. Mięsa nie ma. Dobra, to... No to lecimy dostawę teraz, tak? Czekajcie, poprawę. Pomocnik wróżki. Dwie nowe wróżki do pomocy. Zdalne sterowanie. Otwieranie, zamykanie tawerny z poziomu baru. Okej. Czekajcie, aż muszę to zobaczyć. A, to. Okej. Okay. To ekstra. Myślałem, że będziemy z wróżkami zdalnie sterować. Dobra. Mm. Zamówia-, zamówionko. Czekajcie, zobaczmy, czy w ogóle coś się tam zmieniło, czy nic. Nie. Tutaj się nic nie zmieniło.
Jak jest. Yy... Czekajcie, stoliki byśmy trochę poprzestawiali. Chociaż te dwa mogą stać. Tego byśmy przestawili tutaj. Jeszcze może jeden rządek byśmy dali. Yy, czekajcie. Dostawa, meble. Hmm. Weźmy żelazny stół dla sześciu osób. Hmm. I dajmy. Dobra, nie będą żelazne stoły dla dwojga. A eleganckie meble? O, dla sześciu. Dobra, weźmy. Weźmy dwa. Dobra. I zaczekajmy na dostawę. Hmm. Urządźmy tutaj na razie lokal, a później zajmiemy się dostawą do baru. Dostawę do baru to już można zrobić po otwarciu. Pyk. Dobra, i możesz jechać dalej. Hmm, dobra. Tutaj byśmy... A jakbyśmy to zrobili w ten sposób. Tak. I tutaj byśmy dali e, dla sześciu. Cyk. W ten sposób. Tylko to trzeba było odwrotnie. Eee.
To dajmy tak. I to w sumie możemy dać odwrotnie. Tak i o. Tu tak. Żeby tam było wejście, przejście, dojście i w ogóle. I jeszcze jeden stolik. Eee, ten stolik umieśćmy w inwentarzu. Ale za to dla sześciu osób weźmy, ustawmy go. Dobra, ustawmy go tutaj. Cyk. O. Tutaj dajmy. Dobra, tutaj ten pojedynczy. Kurde, nie widzę, jak on się tutaj. O, myślę, że tak. Będzie dobrze. E, dobra, teraz tak, te stoliki zostają. Tutaj natomiast byśmy postawili żelazny stół dla sześciu. O. Cyk. I niech tutaj sobie tak stoi. I jeszcze tutaj dwa stoliki. Tylko, no, odwrotnie. Cyk, o. I jeszcze jeden. Nie w tą stronę, w tą stronę.
Dobra, o i myślę, że tak by było. Dobrze, ja bym jeszcze tylko te stoliki, o te, troszkę inaczej ustawił. A mianowicie tak w ten sposób, żeby mi się tyłki nie spaliły. Hmm. Mam tego tu, a tego... Kurde, i tak źle, i tak niedobrze. Czekajcie, a jakbyśmy go postawili tu? Dobra, może tak stać. Dobra, do tego wróćmy do poprzednich ustawień. O. I tu. Aczkolwiek, czekajcie, jeszcze zróbmy inaczej. Postawmy go tu. Eee, tego kaktus, kaktusa dajmy tu. A to... Kurde, ale nie, no, nie będziemy zostawiać tutaj przecież. Dobra, to dajmy tak, tutaj dajmy ten stolik. A ten stolik jak ma wejście, to o, odwrotnie. O. Zróbmy to tak. Tylko ten stolik trzeba trochę poprawić, na, na, żeby tak było bardziej. Dobra, w lekkim, w lekkim oddaleniu. Cyk. I... Dlaczego tak wyszło?
Dobra. Czekajcie, no prostujmy to. O. Dobra. I to nie może tak być. Dobra, no to co? Czekajcie. Chwila prawdy. Ale nie, dobra. Już nie, nie będziemy otwierać. W następnym odcinku otwier- otworzymy. Co? Także jak się podobało, to łapka w górę, subik, strefa komentarzy czeka na Was. Ja oczywiście zapraszam na kolejne odcinki. A tymczasem trzymajcie się, do zobaczenia. Hej!